Witam pana.
Witam.
Y, ty masz to, co jest tutaj na czerwono.
No.
Mo- może światło jeszcze zapalę.
No widzę.
Tak? To jest twoja kwestia.
No.
Po tym, jak ty to kończysz śpiewać, wchodzę ja. I ja śpiewam mm, Gwiazda, co w rzece wciąż się przegląda, też tego nie wie. I wchodzisz tu ze mną. Czemu ze wszystkich pragnień na świecie? I ja śpiewam do mężczyzny, wybrałem ciebie, a ty masz wybra... Ja cię, ja mam wybrałam, <laughs> a ty masz wybrałem. Tylko tak, to się powtarza. Dlatego jest dwa iks. To znaczy, że się powtarza.
no, Weź no, zaśpiewaj to czemu.
<clears throat> Czemu ze wsz- A dlaczego od końca zaczynamy?
No ale coś...
Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałam ciebie? Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałam ciebie?
Ciebie.
Ty masz wybrałam.
Wybrałem. Nie wybrałam.
A, dobra. <laughs> Nie jest ciebie. Ale zacznijmy od początku, bo my od końca. Tylko nóżkę musisz wziąć, bo będziesz mi przeszkadzał. Dobra. To jest tak. To ty mnie wybrałeś.
Oj, wybrałaś.
No i mówiłam, że zapisać. No, to może zapiszę.
Nie zapisuj no.
Jak mi zaśpiewasz jeszcze raz, oś, oś, to zobaczysz. <laughs> To jeszcze raz.
Pytam się.
Nie pytam, tylko pytam, pytam się.
No. Nie pytam ty.
Męż, jak mężczyzna, niski ton głosu. Trzy, cztery. Wyprostuj klatkę piersiową. Pierś do przodu. A wiesz, że jego y, chórzystka uczyła mnie kiedyś muzyki w szkole podstawowej?
Czyja chórzystka?
Y, Piotra Rubika. Uczyła w podstawówce przez jakiś tam okres, chyba rok czy dwa. Dobra, to jeszcze raz.
Tu w Rudzie?
<clears throat> No, w mojej szkole mnie uczyła.
Jak ona się nazywa?
E, nie rozdzielaj mi wyrazu ciebie, bo zacząłeś go rozdzielać. Ciebie.
Ja tego nie uczyłem.
Ciebie.
<clears throat> Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałem cię? Wciskasz mi kit, że to zielone będzie śpiewała. Za bardzo obniżyłaś.
Specy... No dla ciebie, bo mówiłeś ostatnio, że za wysoko.
Idź ty <laughs> teoretyczna kobieto. Ten Japończyk czy Koreańczyk?
No to jest Chińczyk chyba. A nie wiem. Moją lady chciał porwać, no to musiałam bronić. <laughs> Dobra. Pytam się gwiazdy, co drogę wskazać błądzącym miała. Czemu ze wszystkich pragnień na świecie to ty mnie wybrałeś? Gwiazda, co w rzece wciąż się przegląda, też tego nie wie.
Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałam ciebie? Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałam ciebie? No i co, synku?
No nie synku, tylko tatuśku.
Co, co tu, tatuśku? Jest to wiersz Baczyńskiego.
No.
Elegia o chłopcu polskim. W wykonaniu Sanah i pana, pani Sanah i <laughs> Nie, i pana Michała Bajora.
Pani. I pani.
Mm. I teraz tak, ja mam taki pomysł na ten utwór, że śpiewamy sobie go razem do fragmentu, raczej do tekstu Zło, a to już sobie sama zaśpiewam, a na koniec pam pararam pararam parararararam pararam.
Tara, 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 tam, tam, taram, tararam, taram.
E, Dobrze, zanim dojdziemy do tego <laughs> fragmentu, to nam jeszcze troszkę zejdzie. E, To co? E, Zagram Ci, żebyś usłyszał, jak to brzmi, co?
No, przykładowo tak.
Tak ćwiczyłam, że mi paznokcie poodpadały. Po basenie, słuchaj. No trudno. Ale lepiej się gra bez paznokci, zdecydowanie, bo przynajmniej nic tu nie pyka po tej klawiaturze.
No.
Trzy, cztery.
I wyszedł.
I wyjście, to jest poważny utwór, tato, nie można się tu śmiać.
No, ojej, ojej, ojej.
No co? I fajnie, bo zapamiętałeś, że ten fragment śpiewam sama. Chyba że ty chcesz jakąś solówkę.
Nie dzięki.
<laughs> To jeszcze przyjdzie na to czas, tak?
Pam, pararam, parararararam, pam, param, pa, para, parararararam.
No dobra. Już?
No już, tylko to prowadź.
Żeś się wczuł. Pękło i pa, parara, parara, pa.
Pam, pararam, parararararam.
Nie, nie, nie.
O.
Jest pa, parara, parara, pararararara, ra, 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 ra. Może hmm, tatuś, zrób ze mną pararapa jeszcze raz. Trzy, cztery. Pękło, pękło i pa, parara, parara, pa.
Pam, parara, pararara, pa.
Nie, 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 nie pararara. Najpierw jest pękło. Pa, parara, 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 ra, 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 parara, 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 ra, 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 Parara, pa.
Pam, parara, pararara, parara, rarara, tarara.
A może ty będziesz klaskał? Albo o pianino tutaj. Bo y, boję się, nie, spróbujmy to.
No to jeszcze kom, bardziej komplikujesz.
Ale nie będziesz śpiewał. Nie, komplikacją będzie dla ciebie pararapa, bo ja cię znam, bo już cztery lata działamy z parapa.
A, ale...
Nie, nie, zrobisz tak. Pa, parara, parara, pararararara, pa, pa, na pa. Jak usłyszysz, to dajesz czadu. Albo po prostu wczuj się z tym pykaniem. Przecież masz słuch dobry. Pękło. Poczekaj, bo się, bo się zestresował człowiek. <laughs> Pa, A, C, E. Dobra. Pękło. Pa, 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 parara. Trzy, cztery. Pa, parara, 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 para. Nie.
A widzisz, jeszcze gorzej.
A, a z klaskaniem?
To, to, to samo jest, bo, bo, bo w rytm twój nie...
No to co tu zrobimy?
To pa, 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 para jeszcze spróbujesz.
A może rób tak. O, a zrób, spróbuj na mm. Ale nie, spróbuj na mm.
No, no, no.
Nie no, spróbujemy po prostu. Na mm. Pęk, pękło i. Pa, parara, parara, pararararara, parara, parara, pararararara, parara, parara, pararararara, pa. Jak mucka na polu.
Kucki.
Nie! Robisz tak. Mm, mm, podziwiasz jak gram.
A, a nie, to, to już przesadziłaś.
Mm, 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 mm.
Przesadziłaś.
Nie no, pękło i już chodzisz.
Nie. No to nie, wiesz, nie próbuj tutaj mnie straszyć.
<laughs> Czym, czym ja cię straszę?
Z tym pękła.
<laughs> Nie no, mówię pękło. Pękło.
No.
<laughs> No dobrze. Pękło. Pa, para.
No, oj.
Pękło. Pa, parara, parara, pararararara, pa, parara.
Skup się.
Ty mnie rozpraszasz.
Daj, no to wyjdę.
<laughs> Nie. Trzy, cztery.
W chwileczkę. No, niech będzie. No bo ty tak śpiewasz.
Jakbyś... To, jakbyś...
Przecież naśladuję cię.
Ja to ładnie śpiewam. Bronią. <laughs>
Nieprawda.
Tato.
I wyszedłeś jasny synku czarną bronią w noc.
Ja chyba muszę podwyższyć moje... Y, mo, mój cennik, bo to nie na moje nerwy.
Będę częściej do psychologa chodzić chyba. Trzy, cztery. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. Pomyliłam się w noc. No przepraszam, no. Tato, a wyobraź sobie, jak ty się przez cztery lata myliłeś.
Co się myliłem?
Myliłeś się.
Ale się szybko poprawiałem.
Ale ja też.
Nie widzę tego, nie słyszę tego.
No dobrze, jeszcze raz, przepraszam. Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc.
Pomyliłam się. Przepraszam. Jeszcze raz. Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I
Pomyliłam się. Ty mnie po prostu y, rozpraszasz.
Tak jest, ja cię rozpraszam. Uważaj, żeby ci majtki nie spadły.
<laughs> Tato, tu się nagrywa to.
No to niech się nagrywa, no.
I to pójdzie w sieć.
Jak chcesz, to proszę bardzo.
I pójdzie w sieć.
Proszę bardzo. Moje nie spadają.
Pilnuj swoich. <laughs> Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży dźwięków minut zło.
Tato, za wolno śpiewasz.
No.
Minut zło. Szybciej trochę, bo ja przez ciebie nie mogę wyrobić.
Pro, proszę bardzo. Pokaż, jak to jest.
Pewnie, że ci pokażę. Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną...
No pomyliłam się.
I, i prowadzisz mnie na manowce.
Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny syn.
Poczekaj, pedała nie włączyłam. Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią.
Stop! Widzisz, że nie gram? Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I po...
Nie wiem, ja nie umiem grać.
To może odłożymy do jutra.
No to jest świetny pomysł.
No.
Będzie jeszcze gorzej. <laughs> Nie, tato, nie można się poddawać.
Ojej.
Musi być idealnie.
Po prostu wiesz, za długo gram już i dlatego się mylę. Ja mam coś takiego, że jak mniej gram, to lepiej gram. Naprawdę.
No to poczekam do jutra, nie będziesz grała i wtedy lepiej.
Nie, nie, bo będzie mnie to męczyć. Jak już siedzimy tu razem, a śpieszy ci się gdzieś?
Tak.
Gdzie?
Do kur.
To możesz zajrzeć do nich. Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło.
Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula z... Pomyliłam się, ale już było tak blisko, nie? <laughs> No ja! Było już tak blisko.
Nie wiem, czy blisko było, czy daleko.
Jeszcze raz. Damy radę. Mamy cały poniedziałek. <laughs> Mamy czas. Trzy, cztery. I no, trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło.
Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło? Pam, pararam, pararam, pararararara, pararam, pararam.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I
Przepraszam. Jeszcze raz. Trzy, cztery.
I
I jeszcze raz. Trzy, cztery.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło.
Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. A ten oscypek tak się fajnie ślizga po zębach. Tak.
Jecha!
Trzy, cztery. Może ja go dokończę.
No dokończ go, no. Włosy też zjesz.
Kurczę, dobre te oscypki. To nie to samo, co u nas.
No nie.
Mm. Ej, a jak jest z tymi oscypkami? Bo ktoś mi powiedział, że teraz nie jest okres na oscypki, że to są podróby.
No jak, jak wiesz, jak w, w zasadzie wiesz, yy, latem oni doją na halach te, wiesz, owce, ale teraz, no, kiedy kupiłaś te oscypki?
Mhm. Dwa tygodnie temu, tydzień temu.
No to przecież mogli narobić i w chłodni trzymali.
Mm, tak. Czyli nie są to podróbki.
Nie.
Dobra, gotowy?
<clears throat> Proszę.
A ja myślałam, że specjalnie na mój przyjazd zrobią świeże.
Tak jak jest, to okres wykotów teraz w zimę.
No ale słuchaj, no. Trzy. Tak, teraz się y, rodzą?
Tak.
Aha. Trzy, cztery. Mua! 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 Trzymaj się. Do zobaczenia. <laughs> Trzymaj się, będę tęsknić.
Trzymam się.
<laughs> Dobra, o, ale dosyć trudny fra- y, dosyć trudna piosenka.
Bardzo trudne.
No, ale daliśmy radę. Kto jak nie my?
Oj, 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 oj.
To ja już zaniosę to krzesło. No to do zobaczenia w następnym utworze.
Yy, w marcu.
Tak. <laughs> W marcu to się koty marcują, będą się tu darły.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło.
Zanim padłeś jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło? Pa, parara, parara, pararararara, parara, parara, pararararara, parara, parara, pararararara, parara, parara, pararararara.